Pięć piłkarskich karier zniszczonych przez kobiety. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj po więcej sportowych ciekawostek. Lecimy z materiałem. Numer pięć. Oleksandr Zinchenko. Manchester City w dwa tysiące dwudziestym roku miał zmierzyć się z Olympikiem Lyon w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Pep Guardiola eksperymentował wtedy ze składem i wyszedł na boisko z trzema obrońcami. City przegrało ten mecz jeden trzy i odpadło z rywalizacji. Żona Zinchenki, Vlada Segan, która pracowała jako reporterka telewizyjna, wydała oświadczenie. Być może nie mam prawa tego mówić, może Oleksandr mi zabroni, ale mówiąc delikatnie, żeby nie przeklinać, to jest całkowicie wina Guardioli. W tak kluczowym momencie zrobienie takiej taktyki dla City to wpadka. Oświadczenie trafiło do Guardioli, który się wściekł. Zinchenko następnego dnia musiał publicznie przeprosić Guardiolę za słowa Vlady. Wkrótce po tym incydencie Zinchenko doznał kontuzji i musiał pozostać poza grą przez wiele tygodni. Po powrocie do pełni zdrowia Guardiola bardzo rzadko dawał mu szansę w wyjściowej jedenastce. Dopiero po trzech miesiącach Zinchenko zaczął łapać minuty. Obecnie Ukrainiec gra w Arsenalu Londyn i często łapie kontuzję. Numer cztery. Antonio Di Natale. Antonio Di Natale, czyli fantastyczny włoski napastnik, jest jednym z najbardziej bramkostrzelnych graczy w historii włoskiej piłki. W swojej karierze strzelił dwieście pięćdziesiąt osiem goli w rozgrywkach klubowych, grając tylko w przeciętnych włoskich klubach. W dwa tysiące dziesiątym roku Di Natale chciał przenieść się do lepszego klubu, ale nie mógł tego zrobić ze względu na swoją żonę Lenię Betti. Nie chciała wyprowadzić się z Udine i robiła wszystko, żeby Antonio został w tym mieście. I tak oto Di Natale spędził praktycznie całą swoją karierę w Udinese Calcio. Jeszcze przed końcem kariery miał możliwość przenieść się do Napoli i zdobyć mistrzostwo, ale musiał zrezygnować, bo żona zabroniła mu przejścia do innego klubu. Numer trzy. Samir Nasri. Samir Nasri to były znakomity francuski pomocnik. Grał dla Arsenalu czy Manchesteru City. Jego upadek kariery rozpoczął się tuż przed Mistrzostwami Świata w dwa tysiące czternastym roku. W maju dwa tysiące czternastego roku Didier Deschamps ujawnił dwudziestotrzyosobowy skład, w którym nie znalazł się Nasri. Natychmiast jego dziewczyna, Anara Atanes, wydała oświadczenie, w którym napisała: walić Francję i Didiera Deschampsa, zasranego trenera. Wkrótce Les Bleus odpadli z Mistrzostw Świata, a Anara znowu napisała, że Francja odpadła przez brak światowej klasy piłkarzy. To zdenerwowało Deschampsa i już nigdy więcej Nasri nie zagrał w barwach Francji. W sierpniu dwa tysiące czternastego roku Samir Nasri przeszedł na reprezentacyjną emeryturę.
Numer dwa. Andrij Shevchenko. Andrij to był napastnik znany z gry w Milanie i zdobywca złotej piłki. Ukrainiec był żonaty z amerykańską modelką Kristen Pazik. Kristen chciała, aby ich syn dorastał w anglojęzycznym środowisku, co było niemożliwe podczas pobytu w Mediolanie. Andrij ostatecznie zdecydował się na przeprowadzkę do Anglii i dołączył do Chelsea. Fani i klub byli mocno rozczarowani występami Andrija. Shevchenko nie umiał przystosować się do fizycznej gry w Anglii. Ostatecznie transfer warty ponad czterdzieści milionów euro został uznany za jeden z najgorszych w historii Premier League. W końcu Andrij miał problemy z łapaniem się w kadrze i jego kariera wyhamowała. Numer jeden. David Beckham. David Beckham to jeden z najlepszych piłkarzy w historii. Kiedy Beckham chciał przenieść się do Realu Madryt z Manchesteru United, jego żona Victoria była całkowicie przeciwna. Natomiast jak tylko zobaczyła kwotę oferowaną przez królewskich, od razu się zgodziła. W Madrycie Beckham rozstał się ze swoim wieloletnim agentem piłkarskim i przeszedł pod opiekę Victorii. W tym momencie David z piłkarza stawał się jedynie celebrytą, pragnącym sławy i pieniędzy. David Beckham chciał zakończyć karierę w Realu, ale Victoria i jej menedżer przekonali go do przejścia do Los Angeles Galaxy, gdzie mógł zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Gdyby wtedy Beckham kontynuował grę w Madrycie, prawdopodobnie byłby zdobywcą złotej piłki. Czy znacie innych piłkarzy, którzy mieli podobne historie? Dajcie znać w komentarzu. I do zobaczenia w kolejnym materiale z ciekawostkami.